Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie. Ponownie w Łodzi. Jesteśmy na Linking, na Linking Days. Rozmawiamy dzisiaj o e-commerce i o fintechu, o tym, jak się rozwijają te dwie branże i jak się przenikają. A moim i Państwa gościem jest Andrzej Zduńczyk, dyrektor rozwoju produktów B I K. Cześć.
Dzień dobry, cześć.
Andrzej, miałeś prezentację o waszym nowym rozwiązaniu B I K Open A P I. Otwieracie się na młode spółki, ale też te starsze. E, przygotowaliście bardzo dużą piaskownicę, kopalnię danych. Jak patrzycie na branżę fintechową i e-commerce'ową w perspektywie waszej nowej inicjatywy?
No przede wszystkim dzisiaj to, co zaprezentowałem, to chcieliśmy pokazać, że zabawki, które wystawiamy, czyli ten dostęp do licznych zewnętrznych danych w prosty sposób udostępnionych w naszej piaskownicy, dostępne są nie tylko dla dużych podmiotów, ale również właśnie dla fintechów, małych, roz, rozwijających się firm, które chciałyby po prostu wypróbować te nasze rozwiązanie, a zakładam, że również docelowo umieścić je w swoim, w swoim wachlarzu rozwiązań, więc serdecznie zapraszam wszystkich, którzy jeszcze nie spróbowali, właśnie takie małe fintechy również do naszej piaskownicy, żeby pobawili się naszymi zabawkami.
A w czym takiej młodej spółce, młodej firmie fintechowej, która jest na etapie testowania produktu, być może na etapie opracowywania produktu, może pomóc wasza piaskownica?
Przede wszystkim jest to taki program nazwany B I K Hub i oprócz tego, że mamy fajne zabawki, jak już powiedziałem, w piaskownicy samej, to oferujemy również całą gamę takiego wsparcia. I to jest, tak, to jest mentoring, to jest wsparcie biznesowe, technologiczne, a jak również takie, można powiedzieć, kierunkowe, co zrobić ze swoim pomysłem, żeby on zaistniał na rynku. Więc kompleksowo staramy się wspomagać takie firmy, nie tylko zabawki, ale również wszystkie, że tak powiem, około biznesowe kwestie też staramy się pomóc, więc zapraszamy również pod takim kątem do, do naszego rozwiązania.
A na jakiej zasadzie można się zgłosić do waszej piaskownicy?
Jest bardzo proste, po prostu można wejść na naszą stronę big hub kropka p l i tam jest taki prosty formularz zgłoszeniowy, gdzie zostawia się, akceptuje się oczywiście regulamin, który jest bardzo przyjazny, ale również zostawia swój pomysł na to, co, jak chce się wykorzystać nasze dane i my w kilka dni odpisujemy, czy onboardingujemy taką firmę, czy nie. Dajemy certyfikaty do takiej internetowej platformy, której można skorzystać właśnie z naszego A P I, no i można zacząć zabawę. I oczywiście kontaktujemy się tutaj, z, nasi mentorzy kontaktują się z tą firmą, no i zaczynamy współpracę.
A jeśli chodzi o to wsparcie na zasadzie danych, w obszarze danych, nie w, nie w obszarze mentoringu, jakie kategorie danych udostępniacie tym firmom?
Ponad siedemset typów danych de facto mamy w takich czterech głównych kategoriach, można powiedzieć: nieruchomości, teren, firmy, jak również mieszkańcy. I wszystko to jest zgeolokalizowane i możemy sobie dla, na razie pilotażowo dla miasta Łodzi zweryfikować właśnie takie geolok-, zgeolokalizowane miejsca, jak wyglądają poszczególne parametry właśnie dla określonych miejsc na mapie pod kątem właśnie nieruchomości, mieszkańców, ich preferencji, oczekiwań, kredy-, statystyk kredytowych, jak również właśnie firm i tak dalej, i tak dalej. Więc cała gama, ponad siedemset typów danych, które można w prosty sposób wyciągnąć i one są tylko zgeolokalizowane, no i włożyć w swoje procesy właśnie biznesowe, które ta firma będzie chcia-, w których ta firma będzie chciała wykorzystać, prawda? Więc
A kiedy następne miasta?
już niebawem, bo e, widzimy, że to nasza, ten pilotaż cieszy się dużym zainteresowaniem, mamy ponad dwadzieścia podmiotów już testujących, cała gama od dużych po, po, po niewielkie firmy. I teraz kolejnym krokiem będzie komercjalizacja tego. Tak jak w pilotażu mam na razie tylko, tylko ja, aż miasto Łódź, także, a w kolejnych etapach będziemy mieli w-, wszystkie największe aglomeracje Polski zgeolokalizowane. Być może nawet dojdziemy do całej Polski, zobaczymy, jak będzie rynek tego oczekiwał, ale to, to już coś w kolejnych krokach, także już niebawem wszystkie największe aglomeracje w Polsce.
Proszę Państwa, w, mia- w mieście Łodzi wszystkie dane dostępne, siedemset kategorii danych w piaskownicy B I K Open A P I, a ze mną Andrzej Zduńczyk, dyrektor Departamentu Rozwoju Produktów B I K Hub.
Bardzo dziękuję i zapraszam.
Zapraszamy.